Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Monia w NL. Dzisiaj dosyć nietypowo. W którymś z poprzednich filmików obiecałam Wam pokazać, jak wygląda jeden z wiatraków w mojej miejscowości i właśnie to czynię. <laughs> Jest to jeden z mniejszych wiatraków, tak czynny, który jeszcze pracuje. Można kupić z niego mąkę. <laughs> Niestety dzisiaj nie zobaczymy go w środku, dlatego że trzeba najpierw się umówić na spotkanie i dopiero wtedy można go zwiedzić w środku. Jak widzicie, z przodu ma takie wielkie łopaty, które kręcą się w momencie, kiedy jest czynny. Jest on bardzo okazały. Tutaj po bokach ma wejścia na dole, drzwi oraz wejście z tyłu. Jak widzicie, z tyłu są schodki, po których można wejść do środka. Jest to wiatrak prywatny, dlatego niestety nie możemy wejść na posesję, <laughs> bo nie jesteśmy dzisiaj umówieni. Ale może kiedyś uda się umówić i odwiedzić ten wiatrak w środku, nagrać Wam filmik, jak on wygląda w środku. Ja już widziałam, jak wygląda wiatrak w środku. Może nie ten konkretny, ale byłam na wycieczce i widziałam, jakie piękne i nietypowe są wiatraki w środku. Są też wiatraki, które są przerobione na mieszkania, co jest naprawdę bardzo popularne w Niderlandach, ale również bardzo drogie. To już naprawdę dla koneserów wiatraków takie atrakcje. Więc jak widzicie, kochani, mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się nagrać taki wiatrak ze środka. Pokazać Wam, jak wyglądają te wszystkie maszyny w środku. Bo ten wiatrak nie jest mieszkalny, ale jest to wiatrak do mielenia zboża na mąkę. <laughs> Na dzisiaj, kochani, to tyle. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki. Pa!